E, No cześć, siema, z tej strony e, PigNaruto, aka Zyxel. No i witam was po troszeczkę dłuższej przerwie spowodowanej oczywiście, jak wiecie, szkołą, no i moimi obowiązkami, których mi po prostu nie brakuje. No i będę się teraz starał, ponieważ już za niedługo są wakacje, będę, będzie miał na, będę miał naprawdę dużo, a naprawdę dużo wolnego czasu na nagrywanie. No i myślę, że odcinki moje się wam podobają i dzisiaj sobie zagramy troszeczkę Bedwarsów, ponieważ planuję raczej e, nagrywać odcinki bardzo zróżnicowane, w sensie, że raz po prostu nagram Skywarsy, a raz Bedwarsy, a raz e, ewentualnie tam jakieś inne jeszcze e, minigierki, których możecie mi napisać pod tym filmem w komentarzu, jakie mogę e, minigierki nagrać, albo jakie gry mogę nabrać, ponie- nagrać, ponieważ mam naprawdę takich gier bardzo dużo, tylko po prostu zależy, co wam przypada do gustu. No i myślę, że możemy jeszcze zacząć, ale pierwsze jeszcze przed zaczęciem oczywiście podstawowo y, musicie zostawić, tak musicie zostawić subskrypcję na tym kanale, no i jeżeli oczywiście film wam się spodoba, możecie zostawić lajka. No i co? No i myślę, że możemy przejść do y, pierwszej gry. Y, no to witam w pierwszej y, arence. No i jeszcze oczywiście pytania odnośnie tekstur packu. Niestety... No nie, dobra, nieważne. E, niestety wam go nie dam, ponieważ wyciągnąłem go tak naprawdę z YouTube'a bardzo, bardzo, bardzo długi czas temu, więc wam nie podam niestety tekstur packa, ale podam wam jego, to jest ten Sunset, więc jak sobie wpiszecie go na YouTubie, powinniście go e, znaleźć. Więc mam nadzieję, że go znajdziecie. No, mi się w sumie... Oj, czat mi się włączył. Mi się w sumie bardzo podoba, ponieważ ma ładne niebo. No i nie wiem, ładne ma zbrojki, mieczyk, interfejs. Wszystko jest mi po prostu, mi się takie przejrzyste i mi się bardzo podoba. No i dobra. No i myślę, że yy, jakość mojego mówienia powinna być yy, lepsza, ponieważ, jak już mówiłem to jeszcze w poprzednim filmiku, yy, mam nowy mikrofon, tylko wtedy po prostu kabel mi jakby dostawał, tak jakby był przy mojej ręce i ja ten kabel po prostu czasami tak pchałem moją ręką. Po prostu przez to były takie jakieś dziwne takie uderzenia, a teraz już to... Yy, yy, a teraz już to po prostu yy, zniwelowałem, więc wydaje mi się, że powinna być lepsza yy, jakość tego. Kurczę, już się dobudował, a... Chciałem jeszcze sobie kupić sikierkę lepszą, no ale nie zdążyłem.
A i to był błąd bardzo duży z mojej strony, no, no właśnie. No ale ten czerwony też nie pomyślał, ponieważ właśnie przyjąłem jego lód. I chyba mi starczy już na zbroję, tak, starczy mi na zbroję. To ze zbroją powinienem go porobić już. Tylko nie mam budulców ze sobą, a bez budulców niestety no nic, nic nie zrobię. Mam nadzieję, że jeszcze nie wyszedł z bazy. Dobrze, nie wyszedł, to jeszcze może jestem w stanie coś zrobić. Dobra, jestem. Myślę, że go porobię. Nawet włączę triple klika w myszce. Nie udało mi się. E, no i dobrze. No i oj, nie widać mnie. Przykro mi. E, no to dobrze. Przechodzimy do mm, drugiej gry. No i mam nadzieję, że pójdzie nam ono troszeczkę lepiej niż mm, ta gra, ponieważ nie poszła nam po prostu za co dobrze. No i dobra, idziemy już na następną arenkę, drugą. No i jeszcze was bym chciał poinformować o nadchodzącym live'ie, który będzie tak naprawdę albo w ten weekend, albo w następny wtorek, a nagrywam ten, tą, ten jakże piękny odcinek siódmego maja, więc po prostu będzie we... nie wiem, którego to jest maja, nie umiem liczyć, to, to więc będzie on we wtorek, a nagrywam to w piątek, więc będzie on we wtorek, albo po prostu w następny weekend, albo w ten weekend. To zależy, jak mi się po prostu to wszystko ułoży. Dobra, jest. Proszę, ja, ja mu chcę zniszczyć łóżko. Jest. Czyżby się tutaj troszeczkę, o, zrewanżujemy za pierwszą arenkę, ponieważ ona była taka troszeczkę niefartowna. No, ale ja się teraz boję o swoje łóżko, ale nie, dobra, ono jest w zupełności bezpieczne. W ogóle bardzo mi się naprawdę to podoba w Hypixelu, że oni mają naprawdę bardzo ładne i swoje mapy. A takie serwery jak Mineplay lub Craft M C to są po prostu, oczywiście to jest no premium. I nie mam nic do tych serwerów poza tym jednym, że ściągają tak naprawdę swoje mapy i się na tym tak jakby... No, Hypixel tak robi, podejrzewam, że większość swoich map robi on po prostu sam, albo nawet wszystkie. I są one naprawdę ładne, a po prostu taki jeden, jeden po prostu ziomeczek sobie ukradnie od takiego mapę i no to nie ma sensu tak naprawdę.
A, tutaj było, nie, nie, nie wiem, co się stało w tym momencie. Czy nie, jest, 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 jest. Uff, jeszcze źle blok postawiłem. Dobra, jest, okej, wszystko jest dobrze. Bez żadnej pomyłki, jest. Let's go. No i dobra, no i jak pod tym filmikiem będzie sto like, to ustawiam sobie skin da Baby'ego w Minecrafcie. Nie żartuję. Tak naprawdę mój cały kanał padnie, bo wszystko się upiera na tym skinie. No proszę, nie. Ja zrobię tego peta, ja wam mówię, ja go porobię. On jest takim, takim pecioszkiem, jak to mówią. To cyk. Kupię sobie trochę e, ko- koksów tak zwanych. Ale jego już nie ma. A jak mi przykro, karma wraca. I jeszcze jak... Nie, on żyje? Nie, on nie ma łóżka. No, to idziemy go podjechać. Jak na prawdziwego mędę przysto... Naprawdę? Nie, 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 proszę, nie idź do mnie. Się ciebie obawiam, no, speedbridge'uję się. O, to jest Da Baby. Go nie chcę bić. Dobra, sp- spróbuję tego załatwić, tego. W ogóle przyzwyczaiłem się już do takich gier, że już przeładu- przeładowywać chcę miecz. Ale sam jestem z siebie zdziwiony, ale zacząłem grać w Fortnite'a. Nie wiem z jakiego powodu, ale nudziło mi się po prostu, nie miałem już naprawdę w co grać. Co mi, no, grać. Czasami jak miałem wolny czas, to po prostu nie miałem po prostu w co zagrać, a nie chciało mi się po prostu grać już, już w takim czasie w Minecrafta. Więc sobie znalazłem takiego Fortnite'a, zainstalowałem. No i sobie tylko gram. O, czternaście złota miał. O, no to superowo. To cyk sobie tutaj walniemy taki mieczyk. Jeszcze troszeczkę koksów. To co? Z duo? Co? On ma łóżko? Nie, w, w, ja. Co? I dobra, jesteśmy już na te, na, na następnej grze. A, i tak w ogóle tak to, to była moja pierwsza mapa, jaką zagrałem od kupienia Minecrafta Premium, ponieważ zakupiłem go bodajże rok temu i to była moja pierwsza mapa, jaką w ogóle zagrałem na tym serwerze Hypixel. I mi się szczerze ona bardzo podoba. Wielu, znaczy, wiem, że na pewno są osoby, które ją po prostu tak uwielbiają, że jest ich to ich ulubiona, a są osoby, które je po prostu nienawidzą. A myślę, że ja jestem tak po środku.
Że no i się wyróżniam po prostu tym, że jestem po środku. Więc no. Pink się buduje. O, jak mi przykro. G G W P, nice try. Let's go. Jak go teraz porobię, to jestem godem tej gry. Dosłownie. On mnie chyba nie słyszy, nie? To, to nie jest C S, tu nie ma kroków. Więc mogę tak chodzić. N- na łeb mu spadnę, jak on tu wyjdzie. Mogę go tam zauważyć? Mm. Kurde, blaszka. Psia jucha. Ale psia kość znaczy. Ojejku, to ja powiedziałem. Proszę, nie usuńcie mi tego filmu. Ja już i tak go nagrywam drugi raz, bo mi się to na to nie nagrało, nie wiem czemu. Czemu ja idę z siedmioma złotami, siedmioma złotami, lol. No, no i, no i co chcesz zrobić? No, jest na koksie. O, ale strefieńka. No, zero H P mu zostało, dosłownie zero. zero, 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 jeszcze raz zero. Chyba że się teraz uleczył tymi swoimi lamerskimi koksami. No, uleczył się, ale i tak go porobiłem. Dobra, kolejna... W sumie każdej grze mi zniszczyli łóżko. Tak, wiem, jestem się w tę grę, ale dobra. Czo- człowiek się całe życie uczy. Nie no, żartowałem. Dobra, mam dwadzieścia złota, co jest? Ale dużo mamy. Dobra, to robimy taką taktykę. I wbijemy tam na tak zwanego ciapatego. Byś... Albo widzisz ciapatego pod łóżkiem. Co robisz? No nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy na... Ko- no, wybierzmy najpierw swoją ofiarę, tak? No diamenty nawet nie poszły w tej grze. Jestem zdziwiony sobą. No bo... Co to jest? Hugo i przyjaciele, nie? Jak się ta bajka nazywa? Dobra, nieważne. No to idziemy. Czemu to się tak w ogóle dziwnie buduje? Serio, to się tak jakoś... Może to jest czas, żeby zrobić T N T jumpa. Wiedziałem to od samego początku. Jak teraz spadnę, to, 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 to sraka. Ale widzicie, nie spadłem. No. Jak pięknie. No co, mam trzy T N T? To na obsydian chyba starczy, co nie? Starczy. No i super. To lecimy.
W ogóle mam pomysł na taką serię, nie wiem, czy się ona uda, ale od razu mówię, że ona nie jest moim pomysłem. Yy, widziałem po prostu ludzi, którzy tak robią i sobie myślałem, mmm, ale quality content. No i sobie go wziąłem, tak o. Znaczy wziąłem, jeszcze tego nie zrobiłem, ale mam taki zamiar, żeby oceniać polskie serwery. Pol, znaczy może niekoniecznie polskie, ale powiem to słowo. Takie, co jest, czemu ten chłop nie ma zabudowanego łóżka? Tak zwane no, non-premium. I czerwonego nie ma w bazie, dobra, idziemy do, idziemy do chłopa. On raczej nie, nie zwajduje, on na sto procent nie zwajduje. Tam jest jego baza, idziemy do niego. Proszę. Żeby mi tylko starczyło maców. Proszę, proszę. No nie, z jumpa nie zrobię na taką odległość. No jeszcze on tam jest, no ale perfidność. Boże, ja mam taką szansę, ja bym go już porobił, go już by nie, nie, nie było w tej grze, ale oczywiście los tak chce, żebym przegrał. Ale nie, ja to, ja to wygram, ja wam mówię, Legends Never Die. Słyszeliście taką piosenkę? Legend... No dobra, żartowałem, dobra. Mm, no tak, wy wiecie, że ja żartuję zawsze. Dobra, mówię ci, wygramy, by, mówię wam, wygramy, to jakbym z kimś rozmawiał. Dobra, tak kupimy sobie koksa. Ja miałem stack... Ja miałem stack wełny w swoim tym. Nie, dobra, Red jeszcze żyje. No to nice. Dobra, to go robimy. Tak o. On ma drewno, ile... <laughs> Nie. Nie. Nie żartowałem, chłopaki, nie płaczą. O ile nim naprawdę jestem. Mam nadzieję, że nim jestem. No ale... No, ale czemu ja spadłem? Oj, ale chłop ma fajną pelerynkę, też taką chcę. Mój Rasengan jest lepszy, lol. Bardziej to wygląda jak jakiś, nie wiem, kurde, jak jakiś kunaj, ale dobra. Dobra, to teraz oglądamy bitwę. Bitwa dwóch armii. O. Co jest? Co to jest? Jakiś, nie wiem, Kakabunshin Jutsu? To jest jakiś klon Jutsu? Chłop ma w ogóle fajnego skina, ale ja nigdy swojego nie zmienię. Chyba że wbijecie sto lajków, to założę do baby'ego.
No dobra. No to jak już jesteśmy... <gasps> Ale fajna emotka. Dobra, jesteśmy już na kolejnej emotce. Przepraszam, że <clears throat> przerwałem ten jakże quality dance, ale przykro mi, jestem taki pan psuja. Dobra, cyk, item shop. Kurde, po co ja kupowałem tego sworda? Bez sensu to było. Dobra, cyk. O, dobra, mam stack. Mam cztery golda, nice, okej, dobra, zabudujemy łóżko. Bed defense, po prostu like Vietnam. Nie, żartowałem. Jaki Wietnam, jaki Wietnam, no. Ale czemu ludzie zabudowują drewnem? To jest takie nubowskie. Nie mówcie, że on teraz się będzie go zbliżał. A to jest ten czerwony z poprzedniej gry, co wygrał. Ty tego wina dziwnego. Dobra, mam już dwa diaksy. Dwie diaksy. Dwa diaksy. Patrzcie, jaki spray. No, wy takiego nie macie. Dobra, cyk, T N T, więcej matsów. Cyk, cyk, cyk. Teraz go porobię. Zrewanżuję się na ostatnią grę, chociaż chłop się speedbridge'uje, więc nie mam z nim szans. Później się okaże, że to jakiś, nie wiem, streamer z Ameryki. No to dobra, no to chyba sobie nie pogramy, widzowie, na tym odcinku, nie? No chyba nie. Dobra, nie, nie ma sensu go gonić. No nie wiem, co teraz zrobię. No, po co on ucieka, a teraz do mnie przychodzi? To nie ma dosłownego sensu. Tym bardziej to, co on robi teraz, bo z, z fala dostanie dwa serduszka. Nie, jedno dostał. Dziwne. Widzieliście ten knok? No co się, to co się dzieje z tą grą? No nie da się już w to grać. Z racji tego, że w tej grze są zbyt dobrzy ludzie, a ja jestem zbyt słaby, co wy na to, żeby przenieść, postarać się przenieść, e, nie, może na przykład survival, odpocząć od tego P V P, może na przykład jeżeli e, byłbym w stanie, założyłbym serwer, zhostował go, gdzie moglibyśmy razem na przykład na nim grać. Na razie ja bym grał sam i na razie był zamknięty dla innych, ale ewentualnie e, mogliście by być po prostu grać na nim ze mną. No i to była już ostatnia arena. Mam nadzieję, że, że wam się odcinek spodobał. No i zostawcie oczywiście subskrypcję, <clears throat> która się wyświetla teraz na mojej głowce mojego piga.
No i oczywiście lajka, jeżeli wam się spodobało. A ja na tle tego nieba się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym filmie i cześć. Dobrze, to jeszcze tak jeszcze poza odcinkiem, ale chciałbym was zaprosić na e, serwer Discord, który właśnie zrobiłem.
Cześć.
No i jeszcze wam powiem taką jedną bardzo zachęcającą rzecz, że e, teraz e, dwie pierwsze osoby, które wejdą na ten serwer, dostaną rolę e, wyróżnieni i na start dziesiąty level. Więc yy, uznaję to za naprawdę dobry deal. No, link będziecie mieli w opisie. No i zapraszam oczywiście na mój serwer, a my już widzimy się już tak na serio w następnym odcinku.